Sponsorem programu jest stacja paliw Oil Transfer Development, Suwałki, ulica Pułaskiego sto siedem.
Kolejna edycja, już druga za nami, kolejni laureaci, coraz większe zainteresowanie, coraz lepsze nagrody. Głosy nie mieściły się w urnie. Druga edycja naprawdę przerosła nasze oczekiwania i okazała się bardzo dużym sukcesem naszej stacji.
Nie wiem, nie chcę
Ciężko tu w tym mieszać, ze względu na to, że to jest tak upchane. Dużo tych naszych gości wzięło udział.
Chyba stacja nie spodziewała się takiego dobrze. Laureatem, zwycięzcą konkursu Transferomania jest Tomasz Kraczaj. Brawo, panie Tomku, serdeczne gratulacje.
To pan? Nie, Tomasz Kraczaj. Jest może z nami pan Tomasz?
To pierwsza tak duża wycieczka pana?
Tak, pierwsze w życiu całym.
Wcześniej był pan na jakiejś wycieczce gdzieś?
Byłem w, Da- w Danii.
Jak często pan tankuje tutaj?
Bardzo często, powiem szczerze, w miesiącu z trzy cztery razy.
Co pana przyciągnęło do tego konkursu?
Powiem szczerze, pracownicy.
Z kim pan planuje na tą wycieczkę pojechać?
Z przyszłą żoną.
Jak się żona nazywa?
Jadwiga. Dokładnie w tym roku mm, zam- zamierzamy w czerwcu wziąć ślub już.
Czy to będzie podróż przedślubna?
Tak.
Nagroda Wyspy Zielonego Przylądka, główna nagroda w konkursie Transferomanii w stacji Oil Transfer Development. Bardzo fajny, egzotyczny kierunek. Naprawdę piękne miejsce, piękne plaże, szerokie, piaszczyste, genialna pogoda. Już mówiłem tutaj panu, bardzo zazdroszczę. Mnóstwo klientów, sprawdzony naprawdę kierunek. Ciepło, pogodnie, trzydzieści stopni w dzień, dwadzieścia cztery w nocy, woda tak samo, dwadzieścia cztery, pięć stopni. Idealne miejsce do kitesurfingu, surfingu. Wspaniała zabawa, wspaniałe miejsce na zabawę. Nagroda zawiera przelot, zakwaterowanie w opcji all inclusive, także za nic Państwo tam dodatkowo nie płacą. Tak, nie jest to miejsce wyrobione Wyspy Zielonego Przylądka, w sumie to nie jest taki nowy kierunek już. Samoloty latają tam od kilku lat, ale jest to miejsce dziewicze. Jeszcze, jeszcze to nie jest taka duża grupa osób odwiedzających. Jest to naprawdę taka prawdziwa, prawdziwa, czysta egzotyka. Jest to miejsce nieskażone z tego względu, że same Wyspy Zielonego Przylądka nie mają za dużo mieszkańców, natomiast tak samo baza hotelowa, turystyczna nie jest aż bardzo rozwinięta, ale jako mówię, jako miejsce to jest takie bardzo ciekawe i egzotyczne.
Coraz większe wyzwania przed nami. W związku z tym już wiosną planujemy jeszcze ciekawiej, jeszcze więcej, jeszcze głośniej, jeszcze lepiej. Transferomania trwa nadal, nie zamierzamy nawet na chwileczkę zwalniać. To dla nas kolejne wyzwa- wyzwanie. Chcemy, żeby ten program się rozwijał, był coraz lepszy i docierał do coraz większego grona ludzi.